Wioleta Karpowicz, kogo gra?
Gra Karolinę, według autorki pięcioletnią, ale wydaje mi się, że według reżysera nieco starszą.
Co to za postać?
Karolina jest chyba taką jedną z niewielu postaci bardzo dobrych, która nie rozumie buntu, krzyku, wychowuje się w takiej rodzinie bardzo poprawnej. Mama wpaja jej różne zasady, również babcia. I ona jakby jest tym właśnie takim dobrym lustrem swoich rodziców na podwórku. Ona próbuje zrozumieć zachowania swoich niedobrych kolegów, próbuje zrozumieć zachowania rodzeństwa i, i próbuje to ogarnąć, pomóc. No ale no niestety jakby, jako że jest dobroć przeważnie w formie jeszcze żeńskiej, niekoniecznie jest dominująca, więc spełza na niczym w rezultacie.
Jest postacią dobrą, ale dobro przegrywa w tym spektaklu?
Jeśli chodzi o samą treść spektaklu, to wydaje mi się, że chyba przegrywa. Natomiast jeśli chodzi o ambitną ochotę wydźwięku spektaklu, mam nadzieję, że przegrywa właśnie po to, żeby w życiu wygrywało. Żeby widz sobie uświadomił, że, że jednak no może, może w tym zapędzeniu dojść do jakiejś tragedii.
Dla kogo jest to spektakl?
No, oprócz tego, że jest to spektakl dla dzieci, dla młodzieży i dorosłych, wydaje mi się, że jest to spektakl przede wszystkim dla ludzi. Znaczy, wydaje mi się, że każdy, właśnie fajnie byłoby powiedzieć, że jest dla wszystkich, bo każdy z, każdy z ludzi, ja tak sobie przynajmniej chciałabym wyobrażać, wyniesie coś innego. Ten, który rzeczywiście gdzieś sięgnie pamięcią do czasów młodzieńczych i, i powie, że był świadkiem takiej sytuacji, a ma na to osiem możliwości, bo każda z naszych postaci gra inną osobowość, i pomyśli, że, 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 że rzeczywiście mogło, mogło do czegoś dojść, a na przykład nie doszło i że tak jest dzisiaj, że po prostu, że może do czegoś dojść i, i, i chodzi o to jakby, żeby, żeby nie dopuszczać do, do takich rzeczy. No nie chcę jakby tutaj, owijam troszeczkę, bo nie chcę dojść do puenty, bo to trzeba byłoby zobaczyć. No, natomiast no jest to przestroga, o może tak, jest to przestroga dla wszystkich i takie otwarcie oczu. Nie chciałabym, żeby to było traktowane jako wspomnienie dawnych czasów. Jest to sztuka sprzed iluś tam lat.
Tylko żeby to było bardzo współczesne i, i uniwersalne, żeby po prostu jednak, pomimo tego, że teraz blokowiska to często wspólnoty blokowe obdarzone w kolorowe place zabaw, a u nas jest szaro, to ten problem funkcjonuje jakby wszędzie. I, i fajnie byłoby zobaczyć, że takie coś jest, no i jakby mieć większy na to wpływ.
A co to jest za problem? Ogólnie.
No to jest problem y, wynoszenia modeli trochę z domu y, dorosłych y, i, i przenoszenia tego na, na podwórko. Y, a wiemy, jaka jest, jaki jest współczesny świat. Y, I, y, I dorośli jeszcze sobie uświadamiają, jakie mogą być konsekwencje. Dzieci niekoniecznie. I, i, i to y, dodaje im odwagi do, ty, do, do popełniania no niekoniecznie dobrych też rzeczy, tak? I, i, jakby, i nie mają świadomości konsekwencji.
Okej, bardzo dziękuję.